Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Odkąd prowadzę ten kanał na YouTubie, cały czas mówię, że najważniejszy jest obrót. Wybrałem sobie taką strategię mojej firmy, że obrót jest dla mnie najważniejszy i teraz chciałbym Wam troszeczkę o tym obrocie powiedzieć, ponieważ wiem, że bardzo dużo śledzi mnie nowych osób, więc nagram sobie ten odcinek i po prostu wrzucę go w opis tak praktycznie pod każdym filmem, żeby każdy mógł go sobie obejrzeć. Myślę, że ten odcinek też wyjaśni to, jak powinna działać każda firma w Polsce, no bo wydaje mi się, że to jest po prostu gdzieś tam najrozsądniejsze podejście. I teraz jeszcze wracając do tematu właśnie obrotu, bo chciałem tutaj przytoczyć pewien komentarz, który wczoraj dostałem. Hej, wracając do tematu obrotu, mówiłeś, że głównym celem jest zwiększenie obrotu. Czy koszty według Ciebie mają znaczenie? Bo można na przykład wydać na reklamę 10 tysięcy złotych i zrobić z tego obrót 30 tysięcy złotych. Jak zwiększasz wydatki na reklamy do 20 tysięcy, to obrót do 60. Czy według Ciebie taka metoda też ma rację bytu, czy jednak jest gdzieś poziom tych wydatków, których nie można przekroczyć? I tutaj chciałbym właśnie po prostu w następnym slajdzie bardzo mocno o tym opowiedzieć. Chciałbym teraz zaznaczyć, po prostu powiedzieć najważniejszą rzecz w tym odcinku, więc chciałbym, żebyście po prostu sobie to po prostu przyswoili. O tak, że obrót jest najważniejszy w przypadku, gdy określisz sobie narzut na produktach lub marżę na tych produktach. Czyli to, jak dużo chcesz po prostu zarabiać. Czyli tutaj jest po prostu tego przykład. Każdy może mieć inny, załóżmy, że to będzie narzut, że narzucasz sobie, że kupujesz produkt za 100 zł, a chcesz go sprzedać za 120 zł, czyli chcesz zarobić na nim 20 zł. Jeden będzie chciał zarobić 20, drugi będzie chciał zarobić 50, trzeci będzie chciał zarobić 100. Ja określiłem sobie, że mam narzutu 20% i chcę tego narzutu się trzymać na calusieńkim asortymencie, czyli mam 1500 produktów, na każdym produkcie mam narzut 20% i po prostu chcę zwiększać obroty, czyli tutaj przykład, sprzedajesz 1000 produktów. 1000 produktów razy 100 zł, już nie, teraz tutaj się nie będziemy mówili o kwocie netto, kwocie brutto, po prostu to odcinamy, mówimy tylko i wyłącznie o tym, jak to ma wyglądać. Czyli załóżmy, sprzedajesz 1000 produktów, kupiłeś za 100 zł. Czyli wydałeś na to 100 tysięcy złotych, na przykład 100 tysięcy złotych netto. Potem sprzedałeś te 1000 produktów sprzedałeś po 120 zł, czyli zarobiłeś powiedzmy 20 tysięcy złotych. Możesz nie mieć i teraz, o właśnie, teraz przejdźmy do kosztów, no bo zarobiłeś te 20 tysięcy złotych, no ale tak naprawdę ich nie zarobiłeś, no bo od tych 20 tysięcy złotych musisz odjąć sobie wszystkie koszty.
I tak, zarobiłeś 20 tysięcy złotych, tak? Masz fizycznie tą kasę, no ale musisz teraz zapłacić wszystkie koszty, czyli koszt pakowania, od tego musisz, no bo w coś to trzeba wpakować. Oczywiście koszt pakowania możesz sobie dowolnie, możesz pakować za darmo, no bo powiedzmy, że etykietki, no nie wiem, etykietę musisz wydrukować, kangurka musisz przykleić, jakieś tam koszty pakowania będą zawsze, ale można na przykład przy 100 paczkach, 200, 300 praktycznie minimum. Zmniejszyć to do minimum z tego względu, że kartony możesz mieć z odzysku i nic za to na przykład nie płacić, czyli koszty pakowania będą kilka złotych. Koszt pracy, koszt wysyłek, koszt prądu, no bo wiadomo, że trzeba siedzieć przy komputerze, gdzieś trzeba się ogrzać, koszt telefonu, internetu, baselinkera, innych jakichś programów, jakichś może kredytów, leasingów, księgowości, ZUS-u. Trzeba zapłacić ZUS, paliwo, samochód i inne cuda. Tak to sobie tu po prostu określiłem. I teraz tak naprawdę każdy te koszty ma inne, bo tu tych kosztów można jeszcze wymieniać i wymieniać i wymieniać i wymieniać. Więc Ty tak naprawdę musisz sobie po prostu policzyć, czy z tych 20 tysięcy złotych zostanie Ci 15 tysięcy złotych, czy zostanie Tobie 1000 złotych, czy zostanie Tobie minus... Nie, no nie zostanie. Czy będziesz stratny na tym biznesie 10 tysięcy złotych. Koszty są mega, mega ważne. Koszty są po prostu najważniejsze. Każdy koszt trzeba liczyć, oglądać dwa razy, czy można go wykluczyć, czy można go zmniejszyć, czy można go jakoś zastąpić, czy można jakoś zaoszczędzić, bo to jest po prostu, koszty są najważniejsze. I teraz przy tej skali, powiedzmy 100 tysięcy złotych, no to najważniejszy jest obrót, no bo narzucasz sobie te 20% i zwiększasz ten obrót. Potem to jest nie 100 tysięcy, tylko milion. Potem to jest 10 milionów i wtedy na przykład przy 10 milionach 20% to już jest 2 miliony złotych zarobku. Więc ja dążę do tego, żeby przy stałym obrocie, nie przy stałej marży na produktach, czy stałym narzucie osiągać jak największe przychody, bo ja wiem, że wtedy coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej zarabiam. I teraz tak, w każdej firmie jest jakiś moment taki przełomowy, w którym tak naprawdę zaczynasz zarabiać, czyli pokryłeś wszystkie koszty i zaczynasz zarabiać, czyli zapłaciłeś ZUS, księgowość, baselinkera, pokryłeś te wszystkie najważniejsze koszty i zaczynasz mieć coraz więcej pieniędzy dla siebie, coraz więcej zarabiać. Wtedy już myślisz o inwestycjach, myślisz o nowych biznesach, już wtedy zaczyna się po prostu kształtowanie takiej jakby firmy. I teraz jeszcze właśnie jest tak, że dla jednych jest to granica 10 tysięcy, czyli wystarczy, że osiągnie na przykład 10 tysięcy złotych przychodu i on już ma popłacone wszystkie koszty, czyli na przykład, nie wiem, ma narzut powiedzmy 50%, czyli przy 10 tysiącach zarobił już załóżmy 5 tysięcy. Zapłacił sobie ZUS, zapłacił baselinkera, telefon, internet, jeszcze jakieś tam inne koszty, popłacił, popłacił, popłacił i zostało mu jeszcze 3000 złotych. A dla innych jest to 1 000 000 złotych. Niektórzy zaczynają dopiero zarabiać od na przykład 1 000 000 złotych. No bo muszą pokryć koszty magazynu, koszty, nie wiem, 20 pracowników albo 30 pracowników, leasingi, mają tych kosztów po prostu mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo i w danym miesiącu muszą zarobić 1 000 000 złotych. W moim przypadku ja miałem tą samą kwotę. Ja miałem, kurczę, nie pamiętam jaka to była kwota, ale to było około chyba 400 tysięcy złotych. Czyli żeby firma się pokrywała wszystkie koszty, żeby zostawało fajnie dla mnie, plus żeby się rozwijać, musiałem osiągać 400 tysięcy złotych przychodu. W wakacje to było po prostu, nie pamiętam, 270 tysięcy, 300 tysięcy, więc tak naprawdę musiałem z czegoś zrezygnować. I albo musiałem, koszty muszę pokryć tak czy siak, ale mogłem na przykład zrezygnować, gdzieś tam mniej brać dla siebie. Potem mogłem zrezygnować z inwestycji, czyli tak jakby z rozwoju firmy. A koniec końców mogłem zacząć, jak już by mi tutaj zbrakło i zbrakłoby mi tutaj, no to mogłem zacząć ciąć koszty. Czyli na przykład zwalniać pracowników, bo przychody są mniejsze, mogłem gdzieś tam zacząć jakoś oszczędzać, mogłem to wszystko liczyć, mógłbym sobie zrobić jakiś audyt i tak praktycznie działa, wydaje mi się, że każda firma, że zawsze trzeba liczyć koszty. Koszty, koszty, koszty to jest najważniejsze, trzeba je liczyć. W moim przypadku to akurat nie jest też marża narzucona, załóżmy jedna, 20%, tylko mam na przykład kilka takich. Na jednych produktach mam narzucone, załóżmy narzutu 20%, na innych mam narzutu 40%, na innych mam narzutu 100%. I wtedy sobie po prostu grupuję te produkty i jestem w stanie gdzieś tam określać. Jest to troszkę więcej roboty, ale mam na przykład znajomego, który trzyma się cały czas tej samej zasady, czyli koszt zakupu, gdzieś tam razy plus koszt prowizji, plus moja marża, za tyle i tyle muszę wystawić. Koniec, kropka. Wiecie, jeszcze tam ma po prostu tych kosztów to sobie określił, po prostu jakieś współczynniki, swoje koszty, to wszystko policzył i tego się po prostu trzyma, że na Allegro nie zaniża ceny, że na Allegro czy w swoim sklepie nie wystawia po jakichś niższych cenach, niż by mu się to opłacało, tylko stricte trzyma się jednego schematu i na tym schemacie działa. I tak naprawdę to jest, można powiedzieć, wszystko. Więc ja uważam, że koszty są bardzo ważne, ale w moim przypadku, w moim akurat modelu biznesowym najważniejszy jest obrót, bo ja po prostu wtedy sobie policzę.
Osiągnąłem w danym roku, nawet można na koniec roku to policzyć, osiągnąłem w danym roku 5 milionów złotych przychodu, znaczy 5 milionów złotych przychodu. Zarobiłem na tym milion złotych, koszt pracownika to było 300 tysięcy, koszt tego to było 200 tysięcy, koszt tego to było 100 tysięcy, inne koszty to było 100 tysięcy. Zarobiłem w tym roku 300 tysięcy złotych. Jest zarąbiście. Mogę te 300 tysięcy złotych albo sobie przehulać, albo mogę te 300 tysięcy zainwestować na przykład w budowę jakiegoś tam nowego magazynku 100 czy 200 metrów kwadratowych. No to jest wszystko bardzo gdzieś tam proste do policzenia, aczkolwiek, no wiecie, potem dochodzi jeszcze do tego inwentaryzację trzeba przeprowadzać, dochodzi jeszcze szereg innych jakichś tam obowiązków, ale tutaj w najprostszej tak naprawdę postaci macie to przedstawione.